I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć wam wszystkim! Z tej strony wasz wystrzałowy Adrianek, czyli wystrzałowy 12 kanał. I w dzisiejszym odcinku ciężka sprawa, przyszła do mnie paczka i kolejny unboxing. Paczka wyrzutni tym razem. I sobie to zunboxingujemy. I chyba te wyrzutnie, nie wiem, pójdą chyba albo na tegoroczny staw do Sylwestra, żeby w Sylwestra to wystrzelić na północ, albo do zbiorów sylwestrowych, bo jeszcze będę pewnie zakupywał coś na Sylwestra i nie tylko, więc się zastanowię, co zostawić sobie do zbiorów całorocznych i nie tylko, a co sobie wyjąć i odłożyć na Sylwestra do stawu. No, zobaczymy. Dobra, to w tym momencie zasubskrybujcie ten kanał, który wam się pokazuje w tym momencie. Dobra, jak zasubskrybowaliście, to łapeczka w górę jest mile widziana oraz wyśmienity jakiś komentarzyk na rozwój kanału. No i oczywiście ta subskrypcja z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienie o każdym dodanym filmie. No i wbijajcie na mój drugi kanał, czyli Energiczny Party Show oraz Opuszczeni w Tarapatach i Oczarowani. Na ludowo też kanał możecie wbijać na ludowo z przytupem i jazda, tak się nazywa. To jest dla miłośników muzyki ludowej. No i takie tam. Dobra. No. To na tych kanałach możecie mnie sprawdzać. A jak chcecie o pirotechnice mnie sprawdzać, to wbijajcie na ten kanał, czyli Wystrzałowy 12. Ale dobra, my tu gadu gadu. Przełączam się i lecimy na otwieranie paczki. Unboxing robimy. No to zaczynamy otwierać paczkę i robimy unboxing. No na sam rzut oka, no trochę ciężkawa jest. Dobrze zabezpieczona, bo widać. Oj, zakleić to zakleili. Dobrze. Nieraz potrafią słabo zaklejać, ale tym razem, no, jestem pod zachwytem.
Możecie w komentarzach zgadywać, jakie wyrzuteńki zamówiłem. Aczkolwiek powiem wam, że chyba... Powiem wam tylko tyle, że dwie jednakowe powinny być. Hu, hu, hu. Lecimy z tym tematem. Na razie odcinki się na kanale pojawiają, ale tylko z otwierania paczek. W Sylwestra niektóre fajerwerki, co będę puszczał w noc sylwestrową, też będą testowane przy okazji niektóre. Więc wlecą też razu testy po Sylwestrze. Albo w dzień Sylwestra, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Zobaczymy. No nic. I teraz tutaj trzeba otwierać. Jak to jest? Jak to jest? O kurde, zakleili ostro. Aż mi się wszystko ściąga ze stolika, ale dobra. O kurde. O, ja cię kręcę. Nieźle za tego wali. Dobra, jakoś się, powiedzmy, dostałem. No nie gadajcie, że jeszcze będę musiał brać. Widzicie wy to? Jeszcze muszę rozklejać, rozrzynać. Nie. Makabra. Ale jeden plus jest, że dobrze zapakowane. No to musimy jeszcze to rozrzynać. O kurde. To było... Czekaj, jak to było? O, tak było. I trzeba było tak. Tak, tak.
O, ja cię kręcę i jeszcze trzeba rozrzynać, nie. Po prostu... O panie, panie, panie. No, widzowie, tym razem ci, co pakowali tą paczkę dla mnie, się mega postarali. O, już słychać bąbelkową folię. A, mamy i dwie wyrzuteńki. I tyle pudełek. Tyle pudełek. Aha! Mamy nasze wyrzuteńki. Tylko jak się teraz do nich dostać? Damy radę. Przeżynam tą folię. Dobra. Taką dostałem plakietkę. Ar, ty, byr, on, art, bron jakieś. www.artbron.pl. Zakupy online. Kurde, ale zapieczętowane było. Aż jestem w szoku, że tak to dokładnie zapieczętowali, żeby się nic wyrzuteńku nie stało. Wyrzutnie się nazywają Serbia Big Band. Jakieś takie. Dwie jednakowe. Za wyrzutnie zapłaciłem za dwie sztuki 94,97, czyli 94 zł i 97 groszy. Dobra. I tyle w temacie. Co tu pisze? Baterie JW JW 04, kategoria F2.
O, dobra, jest po polsku. To jest wyrzutnia jedna i druga ta sama od Jorge CE. Neku jest 170 równe, 170 gram neku. Producent Jorge, Jorge Fireworks. JW04, kategoria F2. Bateria wyrzutni rurowych. Tylko do użycia na wolnym powietrzu. Unikać przeszkód nad baterią. Zidentyfikować system inicjujący i usunąć jego pomarańczową osłonę. Położyć baterię na płaskim gruncie. Stojąc z boku, zapalić koniec systemu inicjującego i oddalić się natychmiast na odległość wynoszącą się co najmniej 8 metrów. W przypadku, gdy wyrób nie zadziała i nie odpali, należy odczekać 15 minut, a następnie zanurzyć go a następnie po 15 minutach zanurzyć go w wiadrze z wodą dla osób, tylko dla osób powyżej 18 roku życia. Wyprodukowano w Chinach, liczba strzałów 25. Uwaga, zagrożenie pożarem lub rozrzutem. Przechowywać z dala od źródeł ciepła i iskrzenia się otwartego ognia, gorących powierzchni, palenie wzbronione przy pirotechnice. No, dobra. No. I to by było na tyle. Dwie wyrzuteńki. Dwie wyrzuteńki. I to by było na tyle. Jeśli Wam się odcinek podobał z otwierania unboxingu tych oto paczek, to zostawcie łapeczkę w górę. Strzelcie łapeczkę w górę, czyli lajkacza. No i zasubskrybujcie kanał i lecimy po więcej na tym kanale subskrypcji. I lecimy z kolejnym odcinkiem na kanał z pirotechnicznym odcinkiem. I trzymajcie się do następnego odcinka pirotechnicznego. Cześć!